Witam w drugim odcinku z naszej serii Zagrajmy w Emergency 4. Dzisiaj wam pokażę, jak przejść czwartą misję zatytułowaną Wypadek na Monster Truck. Zaczynamy grę.
Na pokazie Monster Truck doszło do wypadku. Kilka osób zostało rannych. Obaj kierowcy są uwięzieni w swoich pojazdach. Z powodu wycieku paliwa istnieje ryzyko pożaru. Zabezpiecz miejsce wypadku. Udziel pomocy rannym i zabierz ich z miejsca zdarzenia.
Okej. Na początku na pewno wysyłamy jeden wóz strażacki ze zbiornikiem, a może być 5 strażaków w nim i wysyłamy go od razu do środka.
Tak jest!
Potem wóz techniczny z trzema strażakami.
Tak jest!
Na początku 4 ambulanse, potem może być potrzebnych więcej.
Przybył pojazd!
Dźwig.
Tak.
Przybył pojazd.
I będą jeszcze potrzebne chyba dwie lawety do zabrania wraków monster trucków.
Przybył pojazd.
Więc też możemy sobie przysłać na wszelki wypadek.
Tak.
Możemy przyspieszyć grę i poczekać chwilkę.
Przybył pojazd.
Okej.
Słucham, jestem w drodze.
Tutaj już możemy wypakować tych strażaków.
Zrozumiano.
Tak?
4 niech wezmą węże gaśnicze.
Zrozumiałem. Tak? Natychmiast.
Dwóch stąd niech weźmie nożyce hydrauliczne, a trzeci idzie po tego poszkodowanego, który tam leży koło tej opony.
Tak? O co chodzi? Pracuję nad tym.
Drugi jest pod tą oponą, ale trzeba ją dźwigiem podnieść.
Słucham. Tak jest.
A tymi strażakami, co mają nożyce aktualnie, rozcinamy monster trucki. Niech są uwięzieni ludzie.
Słucham. Jestem w drodze.
Natychmiast. Słucham.
Okej, dźwig już przyjechał, więc bierzemy od razu tą oponę.
Słucham. Pracuję nad tym.
Tak.
Jestem w drodze. Tak? Jestem w drodze. Słucham.
Tutaj już jest poszkodowany, więc nożyce już nam nie są potrzebne.
Natychmiast. Zgodnie z rozkazem.
Możemy wziąć tą ofiarę i przeprowadzić go do lekarza.
Jestem w drodze. O co chodzi?
Ten tak samo.
Natychmiast. Zadanie przyjęte. W drodze.
O co chodzi? Nie ma problemu.
Odstawiamy tą oponę sobie gdzieś na bok i z wolnym strażakiem bierzemy kolejnego poszkodowanego.
Słucham. Dobrze. Pracuję nad tym.
Dźwig już nam na razie nie jest potrzebny, więc możemy go gdzieś tam odwieźć.
O co chodzi? W drodze.
Słucham. Dobrze.
W drodze. Pracuję nad tym.
Tak?
Okej, tu mamy jeszcze jednego lekarza.
Jestem w drodze.
O co chodzi? W drodze.
Tutaj nam wycieka olej z tego monster trucka i pewnie się za chwilę zapali. Trzeba będzie ugasić go tymi strażakami.
Słucham.
Tutaj jest jeszcze wolny jakiś, to podepniemy go do hydrantu.
Jestem w drodze.
Aha, nie, on nie jest wolny. Drugi jest wolny.
W drodze, tak?
Ten jest wolny, ale nie ma węża. Tu weźmiemy wąż.
W drodze.
Podepniemy go do hydrantu.
Nie ma problemu. O co chodzi? W drodze.
Jest tu jeszcze jakiś hydrant? Tu jest. To nimi też możemy wziąć wąż.
W drodze. Nie ma problemu. O co chodzi? Dobrze. Jestem w drodze. Słucham.
No i poszkodowani już są pod opieką medyczną.
Pracuję nad tym.
Możemy ich powoli już zabierać w sumie do ambulansów.
Tak? Zadanie przyjęte.
Nie są chyba w jakimś stanie krytycznym.
Tak? Zadanie przyjęte. W drodze.
Tak? Jestem w drodze.
Tak?
Jeszcze ten został.
Jestem w drodze. Zgodnie z rozkazem.
Tak? Zadanie przyjęte.
W drodze.
Tych strażaków możemy tam wprowadzić do środka.
O co chodzi? W drodze.
Tak? W drodze.
Karetki odsyłamy.
Uwaga! Krótkie spięcie wewnątrz jednego z rozbitych pojazdów.
O właśnie, krótkie spięcie.
Niebezpieczeństwo pożaru.
Chyba w którym to spięcie jest? Tutaj jakieś... O, tutaj są jakieś dymy się wydobywają.
Słucham. Jestem w drodze. W drodze.
Niech ci strażacy będą w pogotowiu.
Tak? W drodze.
Nie wiem, czy jest jeszcze jakiś hydrant tutaj w pobliżu. Chyba nie ma, nie widzę przynajmniej. Tu jest jeszcze, ale nie wiem, czy zostanie.
Świetnie, udało ci się zabezpieczyć.
Ło, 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 ło. Kurwa, jakieś wybuchy. Boże. No to dzielni strażacy muszą teraz gasić pożary.
Jasne. O co chodzi?
Może nikt nie zostanie poszkodowany jakoś na...
Słucham.
Kurde.
Uwaga, na obszarze misji nadal znajdują się ranni.
Dwóch rannych tutaj. Dobra, musimy wezwać dwie karetki jeszcze.
Jasne.
Tak.
A ten czemu nie gasi? Gaś, chłopie, chłopie, no.
Przybył pojazd.
Może niech ten gasi te opony bliżej niego, a nie.
Zadanie przyjęte.
No.
Tak?
Źródło pożaru jest już ugaszone, więc dobrze.
O co chodzi? Jestem w drodze.
Tymi strażakami w sumie możemy wyciągnąć tych poszkodowanych, bo nie będziemy się pchać do środka tego ognia lekarzami.
Tak? Jestem w drodze. Zadanie przyjęte. O co chodzi? Załatwione. Tak? Jestem w drodze. W drodze.
Tak, wyciągamy ich na bok.
O co chodzi?
Dogaszamy ten pożar opon. W sumie to tam musi strasznie jebać od tych opon.
Słucham.
Dymu nie ma.
W drodze.
To jest tylko gra.
Tak?
Aha, ten już nie zostaje niestety.
Tak?
Ci jakoś jęczą, nie wiem co im się dzieje.
W drodze. Pracuję nad tym.
Słucham.
Okay, już są pod opieką medyczną. No, myślę, że dogasimy ten pożar i już będzie misja skończona.
O co chodzi? W drodze.
No i oczywiście musimy zabrać tych poszkodowanych i nic nie jest.
Tak? Jestem w drodze. Zgodnie z rozkazem.
Możemy już to zrobić.
Jestem w drodze. Pracuję nad tym.
Tak, w drodze.
Tak? W drodze. O co chodzi? Jestem w drodze. Słucham. Jestem w drodze.
Tutaj się jeszcze oponki palą. I chyba tyle. Ewakuuj wszystkie ofiary, ugaś pożary. Ofiary są ewakuowane, jeszcze dogasimy pożar i misja wykonana.
Tak? Zrozumiałem.
Świetnie, udało ci się zabezpieczyć wszystkich rannych.
Możemy sobie przyspieszyć. Nie ma sensu czekać długo.
Dobrze się spisałeś i nie mogę się do niczego przyczepić.
Okej, i to będzie na tyle w tym odcinku.
Dobra robota.
Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do oglądania kolejnych misji.